To ten no, raz, dwa, trzy. Ta, kurwa, no osiemnastkę. Po nie wiem, 10 shotach. Ta piosenka jest naprawdę kurwa przepotężna i ma potencjał. Jestem na dworze sam, deszcz pada mi na głowę, gibona w łapie mam, a zgasić go nie mogę. Odchodzę w ciemny las, rozświetlam fonem drogę i wiedzę jedną z tam, przy której tracę mowę. I wracam, i wracam, i wracam se na chatę, zaparzę se herbatę, nie kurwa żadne latę. I puka, i puka, i puka ktoś do drzwi i widzę panią, co skradła serce mi, ona by tak chciała być tu ze mną. Kręcić blanty, po czym liczyć bankroll, ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą, ona by tak chciała być tu ze mną. Kręcić blanty, po czym liczyć bankroll, ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą.
Siada na kanapie i patrzy prosto w oczy.
Dawaj teraz ty.
Ja patrzę jej na dupę, bo patrzę przy nocy. Widzi tam coś we mnie, ten może napis roku, że napierdalamy we mnie. Otworzymy ze wzroku. Płyniemy jak rakieta posypana mocno feta. Jak wciągnie wyjewianie, a na horyzoncie feta. Kapitan tego statku zaprowadzi jak beta. Podbijam nowe lądy.
Dajesz, dajesz.
Już.
Odbija nowe lądy i podaje potem przekaz. Pod pokładami mamy składy gazowanego nektaru, którym ludzie za Uralem leczyli z siebie z udaru 99% tyle ile ma problemów, każdy znika po butelce, wtedy nikt się nie trzyma steru. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll. Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy zejdą. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll. Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą. Napierdalamy w Gdańsku, napierdalamy w Ławce, napierdalamy w Łodzi, napierdalamy zawsze, napierdalamy w Białym, napierdalamy w Wrocku, napierdalamy w Stanach, napierdalamy w Płocku.
Ona by tak chciała być sama, kręcić planty, po czym nic nie ona by tak chciała być sama, późną noc, kiedy gwiazdy zejdą. O, teraz.
Pozdrawiam Juliusza Frostow, Patryka i innych spryciarzy na Forlagu.